Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiamy z Ładzy, z siedziby Stobrawskiego Parku Krajobrazowego w towarzystwie pana dyrektora Ireneusza Hebdy, w towarzystwie pana marszałka Szymona Ogłazy, dlatego że dużo się dzieje i kolejny raz dla Państwa zaproszenie i okazja, żeby zobaczyć coś nowego, co tu się dzieje w Ładzy, dlatego że jesteśmy w trakcie realizacji projektu Stobrawski Zielony Szlak. Ten projekt ma kilku partnerów, partnerów, którzy zdecydowali się, aby stworzyć wspólny projekt turystyczny z bardzo ciekawą ofertą dla mieszkańców naszego województwa. A co się dzieje, to pan dyrektor Ireneusz Hebda.
Stobrawska Zielona Wstęga to projekt wielopartnerski realizowany na terenie Stobrawskiego Parku Krajobrazowego przez gminy Stobrawskiego Parku Krajobrazowego najbardziej prężnie działające tutaj, czyli liderem projektu jest gmina Popielów, również gmina Pokój, gmina Murów, gmina i gmina Łubniany. W ramach tego projektu rozbudowaliśmy, mogę tak powiedzieć również, bo to był też mój pomysł, żeby zaangażować te gminy stobrawskie w taki projekt całościowy, kompleksowy na dość dużym terenie, żeby stworzyć taką spójną, troszkę wyraźnie, żeby to było widać, że to jest Stobrawski Park, a nie jakaś tam ścieżka, która się zamknie w obrębie jednej gminy, żeby stworzyć duży, okrężny szlak stobrawski i mniejsze szlaki, które będą do największych atrakcji Stobrawskiego Parku Krajobrazowego i tych wymienionych gmin, które będą prowadziły. W ramach tych inwestycji również gminy zrealizowały projekty inwestycyjne, a więc tutaj, gdzie teraz stoimy, to jest budynek sołecki, taka świetlica wiejska służąca mieszkańcom wsi Ładza. Oprócz tego za naszymi plecami jest taki ogród doświadczeń, w którym realizowane są zajęcia przez, przez naszych edukatorów w siedzibie Stobrawskiego Parku Krajobrazowego, ale oczywiście ten plac służy również wszystkim, którzy tutaj do nas przyjeżdżają, również po godzinach pracy. Ten ogród doświadczeń, jest kuchnia pełna niespodzianek, jest sala dźwięku, sala, w której, taka ciemna sala, w której można będzie podziwiać nietoperze, które są, które są gdzieś tam podwieszone pod, pod sklepieniem wieży. Także ciekawa, ciekawa forma takich zajęć edukacyjnych. No a clue tego, tej Stobrawskiej Zielonej Wstęgi jest sieć szlaków turystycznych, która jest jeszcze na świeżo nawet wymalowywana w terenie, bo spotykałem znakarzy, którzy jeszcze malują te znaki. No i w przyszłym roku, gdzieś na wiosnę, mamy nadzieję, że cała ta inwestycja będzie, będzie zakończona.
Jesień to szczególna pora w Stobrawskim Parku Krajobrazowym, ale Stobrawski Park Krajobrazowy warto odwiedzić w każdej porze roku, zwłaszcza wtedy, kiedy można jeździć na rowerze, bo Stobrawska Wstęga to również czterysta pięćdziesiąt kilometrów Oznakowanych, wytyczonych tras rowerowych i to nie tras wzdłuż dróg, ale głównie właśnie tras wśród leśnych, takich, które pozwalają cieszyć się przyrodą, pozwalają cieszyć oko tym wszystkim, co nas otacza, no i pozwalają poznawać te, te walory naszego województwa. Serdecznie zapraszamy.